Kobiety. I to właściwie dlatego, ponieważ te słowa zainspirowały mnie do tego, żeby stworzyć spektakl, którego właśnie konikiem będą kobiety. I mam nadzieję, że mi się to udało, ale to nie jest tak, że to była tylko moja robocizna. Przyznam szczerze, to będzie mało profesjonalne. Mieliśmy tylko dwie próby, dlatego jesteśmy dzisiaj tak troszkę zestresowani, ale już mam nadzieję, że wszystko jednak wyszło fajnie. I cieszę się bardzo, że wszyscy Państwo tutaj przybyliście. Ja w imieniu swoim i wszystkim chciałabym jeszcze bardzo podziękować przede wszystkim dziewczynom z baletu, Damianowi, który mieliśmy małe problemy ze sprzętem, ale się udało, skrzypcom, które są rewelacyjne. Generalnie każdy z nas jest z innego zakątka, że tak powiem, w tym momencie Polski, ponieważ każdy studiuje, każdy gdzie indziej mieszka, także było ciężko, ale no wyszło świetnie. Dziękujemy teatrowi, pani Jagodzie, panu Włodkowi, panu dyrektorowi, panu Adrianowi, których niestety tutaj nie ma. I mam nadzieję, że po prostu wszyscy jesteśmy zadowoleni tak samo jak ja.
Ja jeszcze dodam parę słów. A mianowicie chciałbym podziękować Paulinie w imieniu całej naszej ekipy, bo to Paulina była prowodyrem tego przedsięwzięcia. Ona tak naprawdę rozpoczęła to wszystko, ona wpadła na ten pomysł, żeby to zrobić, żeby pokazać wiersze inaczej, tak? Mogliśmy przedstawić te wiersze, bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale wiersze czytane przez nas były naszymi wierszami. Każda osoba, która przeczytała wiersz, przynajmniej większość duża, sama napisała wiersz, który czytała lub recytowała. Chcieliśmy pokazać w ten sposób wiersze inaczej, tak? Nie mogliśmy zrobić zwykły wieczorek autorski, w którym byśmy wychodzili, czytali wiersze, kłaniali się i wychodzili, ale po co? Zróbmy coś inaczej, chcieliśmy zrobić coś w ten właśnie sposób. Żeby pokazać Państwu, że wiersze żyją. Wiersze to nie jest tylko kawałek papieru i wydrukowane lub napisane słowa. Wiersze mają żyć, się komunikować ze sobą i z człowiekiem, odpowiadać na nasze emocje. I jeszcze raz, Paulina, twój ukłon w twoją stronę, naprawdę bardzo Ci dziękujemy.
Tyle.
A jeszcze tylko wspomnę, że przy wejściu można zakupić Pauliny w wieczorku, tak.
Wieczory też.
Pauliny tomiki poezji.
Między innymi tak. Także zapraszam, mam nadzieję do następnego.